Ukochana Hakiela mówi o pracy w T V N? Telewizyjny potencjał. Dominika Serowska, partnerka Marcina Hakiela, coraz śmielej zaznacza swoją obecność w świecie show biznesu. Właśnie zdradziła, czym zajmowała się w T V N? I padły nazwiska, które robią wrażenie. Dominika Serowska, partnerka Marcina Hakiela, siedemnastego grudnia na Instagramie wróciła do wątku swojej pracy w T V N. Odpowiadając na pytanie obserwatora, zdradziła, czym zajmowała się w stacji i z kim współpracowała. Jak się okazuje, ma za sobą doświadczenie zawodowe związane z produkcją telewizyjną. Kim jest Dominika Serowska? Dominika Serowska od dłuższego czasu związana jest z Marcinem Hakielem. Para w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powitała na świecie syna Romeo. Od tego czasu ich media społecznościowe wypełniają kadry z rodzinnego życia, pełne czułości i codziennych momentów. Chociaż macierzyństwo stało się ważnym rozdziałem w jej życiu, Serowska nie zniknęła z przestrzeni publicznej. Pracowałaś w T V N? Dominika Serowska odpowiada wprost. Podczas jednej z instagramowych sesji Kuja Dominika Serowska odpowiedziała na pytanie jednego z obserwatorów: mówiłaś, że pracowałaś w T V N, co tam robiłaś? Serowska przyznała, że pracowała jako asystentka Małgorzaty Łupiny. Moro zapytała partnerkę Hakiela, czy pojedna się z Cichopek. Padła konkretna odpowiedź. Jak ujawniła Dominika Serowska, to właśnie dzięki współpracy z Łupiną możliwe było dostrzeżenie i rozwinięcie telewizyjnego potencjału znanych dziś gwiazd. Wśród nich padły nazwiska Małgorzaty Rozenek oraz Martyny Wojciechowskiej. Nie jest więc zaskoczeniem, że Dominika Serowska znalazła się w gronie uczestniczek nowego sezonu programu Królowa Przetrwania.